Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Alleluja.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Podczas obrzędu poświęcenia świec wysłuchaliśmy m.in. następujących słów. Symeon i Anna, prowadzeni oświeceni przez Ducha Świętego, przybyli do świątyni. Poznali Chrystusa i z radością wyznali wiarę w Niego. Modlitwa nad darami dzisiejszego święta zawiera prośbę, aby Wszechmogący Bóg przyjął z upodobaniem dary radującego się Kościoła.
Natomiast w prefacji usłyszymy m.in. następujące słowa. Dzisiaj Maryja Dziewica przyniosła do świątyni Twojego przedwiecznego Syna, a Duch Święty ogłosił przez usta Symeona, że On jest chwałą Twojego ludu i światłem narodów. My także radujemy się ze spotkania ze Zbawicielem. Przypomniane przeze mnie fragmenty dzisiejszych obrzędów liturgicznych pouczają nas, że jednym z istotnych ich przesłań jest wezwanie do tego, aby ważnym znakiem przeżywania przez uczniów Jezusa ich przyjaźni z Nim była radość. Przypomnijmy sobie dwa zdania z listu świętego Pawła, w których apostoł narodów wzywa ich adresatów do prawdziwej radości. Kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. I drugie zdanie apostoła narodów. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Pan jest blisko. Te słowa świętego Pawła z listu do Filipian słyszymy zwykle w trzecią niedzielę Adwentu, która nazywana też jest niedzielą Gaudete. Radujcie się. Do tych słów papież Franciszek dał niegdyś następujący komentarz. Radość, do której nawołuje nas apostoł, to nie radość powierzchowna lub czysto emocjonalna, ani też światowa, czy radość konsumpcjonizmu. Nie. To nie taka. Chodzi o radość bardziej autentyczną. Jesteśmy wezwani do odkrycia na nowo jej smaku.
Smaku prawdziwej radości. Jest to radość dotykająca głębi naszej istoty, gdy czekamy na Jezusa, który już przyszedł, aby przynieść światu zbawienie obiecanego Mesjasza, zrodzonego w Betlejem z Maryi Dziewicy. Z pewnością pamiętamy, że niektóre dokumenty papieża Franciszka rozpoczynają się od zdania, w którym jest mowa o radości. Evangelii Gaudium. Adhortacja ogłoszenia Ewangelii we współczesnym świecie. Amoris Laetitia. Adhortacja o miłości w rodzinie. Gaudete et exultate. Adhortacja o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. W tej adhortacji papież wyjaśnia m.in., jak on rozpoznaje świętość w ludzie Bożym. Lubię dostrzegać świętość w cierpliwym ludzie Bożym, w rodzinach, w rodzicach, którzy z wielką miłością pomagają dorastać swoim dzieciom, mężczyznach i kobietach pracujących, by zarobić na chleb, osobach chorych, w starszych zakonnikach, zakonnicach, które nadal się uśmiechają. Według Ojca Świętego uśmiech, radość jest jednym ze znaków świętości osób życia konsekrowanego. Oto co na temat prawdziwej i doskonałej radości kazał napisać bratu Leonowi święty Franciszek z Asyżu. Na pewno Franciszkanie znają ten tekst prawie że na pamięć. Ale chyba nie wszyscy z nas tutaj zgromadzeni tę wypowiedź znają, więc może warto jej posłuchać. Bracie Leonie, pisz, czym jest prawdziwa radość. Przybywa posłaniec i mówi, że wszyscy profesorowie z Paryża wstąpili do zakonu. Napisz, że to nie jest prawdziwa radość. Że tak samo uczynili wszyscy prałaci z tamtej strony Alp, arcybiskupi i biskupi, również król Francji i Anglii.
Napisz, to nie jest prawdziwa radość. Tak samo, że moi bracia poszli do niewiernych i nawrócili wszystkich do wiary, że mam od Boga tak wielką łaskę, że uzdrawiam chorych i czynię wiele cudów. Mówię ci, że w tym wszystkim nie kryje się prawdziwa radość. Lecz co to jest prawdziwa radość? Wracam z Perugii i późną nocą przychodzę tu. Jest zima i słota i tak zimno, że u dołu tuniki zwisają zmarznięte sople i ranią wciąż nogi i krew płynie z tych ran. I cały zabłocony, zziewnięty i zlodowaciały przychodzę do bramy. I gdy długo pukam i wołam, przyszedł brat i pyta, kto jest? Odpowiedziałem, brat Franciszek. A ten mówi, wynoś się. To nie jest pora stosowna do chodzenia, nie wejdziesz. A gdy ja znowu nalegam, odpowiada, wynoś się. Ty jesteś człowiek prosty i niewykształcony. Jesteś teraz zupełnie zbyteczny. Jest nas tylu i takich, że nie potrzebujemy ciebie. A ja znowu staję przy bramie i mówię, na miłość Bożą przyjmijcie mnie na tę noc. A on odpowiada, nic z tego. Idź tam, gdzie są krzyżowcy i proś. Powiadam ci, jeśli zachowam cierpliwość i nie rozgniewam się, na tym polega prawdziwa radość i prawdziwa cnota i zbawienie duszy. To teraz coś łagodniejszego o uśmiechu, o radości. Słowa świętej Urszuli Ledochowskiej, która zachęcała nie tylko swoje siostry, ale przez lekturę tego tekstu w godzinie czytań każdego z nas, kto we wspomnienie świętej Urszuli ten fragment jej pouczania rozważa.
Podaję tu rodzaj apostolstwa, które nie domaga się od was ciężkiej pracy, wielkich umartwień i trudów. Ale szczególnie dziś, w naszych czasach, bardzo jest pożądane, potrzebne i skuteczne. Mianowicie apostolstwo uśmiechu. Wierz mi, twarz, na której stale bawi uśmiech jasny, serdeczny, wywiera cichy, zbawienny wpływ na otaczających. Uśmiech na twarzy wywołuje uśmiech na innych twarzach, a z uśmiechem wstępuje do duszy trochę radości, ciepła, trochę ufności. Uśmiech rozprasza chmury nagromadzone w duszy. Uśmiech na twarzy pogodnej mówi o szczęściu wewnętrznym duszy złączonej z Bogiem. Mówi o pokoju czystego sumienia, o beztroskim oddaniu się w ręce Ojca Niebieskiego, który nigdy nie zapomina o tych, co Jemu bez granic ufają. Uśmiech na twarzy Twojej pozwala każdemu bez obawy zbliżyć się do Ciebie, by Cię o coś poprosić, o coś się zapytać, bo Twój uśmiech już z góry obiecuje chętne spełnienie prośby, grzeczną odpowiedź. Nieraz uśmiech Twój wlać może do duszy zniechęconej, smutnej, zbolałej, jakby nowe życie, nadzieję, że nastaną lepsze czasy, że nie wszystko stracone, że Bóg czuwa. Czy zawsze łatwo przechodzić przez świat, darząc ludzi tym stałym uśmiechem świadczącym o szczęściu Bożym duszy? O nie. Do tego trzeba hartu duszy, siły woli i złączenia z Bogiem. Uśmiech ten świadczy, że dusza czerpie w sercu Bożym tę ciągłą pogodę duszy, że umie zapomnieć o sobie, pragnąć dla innych być promyczkiem szczęścia. Uśmiechajmy się do siebie. Tam, gdzie jesteśmy. W naszych wspólnotach, w naszych rodzinach, w seminariach. To tak bardzo potrzebne, a niewiele kosztuje.
A zatem, drogie siostry i bracia, radujcie się zawsze z powołania, jakim obdarował was Bóg dla dobra całego Kościoła. Z każdego dnia przeżytego w wierności temu darowi i w wierności charyzmatom związanym z przynależnością do waszych wspólnot. Cieszcie się każdym darem nowych powołań i radośnie dziękujcie Bogu za ten dar. Kto wie, może radosne przeżywanie własnego powołania będzie dla innych zachętą, by pójść za waszym przykładem. Bądźcie wobec osób duchownych i wiernych świeckich radosnymi apostołami uśmiechu, tak bardzo potrzebnemu współczesnemu światu, w którym jest tyle cierpień, beznadziei i smutku. Jak on jest bardzo potrzebny Polsce w tych dniach.